W nadchodzącym odcinku Tańca z gwiazdami pojawi się specjalny gość. Julia Żugaj przedstawiła go już na Instagramie. Oskar Cyms, bo właśnie o nim mowa, wszystko potwierdził, Oskar Cyms wystąpi w Tańcu z gwiazdami. Taniec z gwiazdami z odcinka na odcinek przynosi widzom coraz więcej emocji. W rywalizacji o kryształową kulę zostało już tylko 6 par. Uczestnicy swój udział w programie relacjonują w mediach społecznościowych. Zamieszczają tam nie tylko kulisy przygotowań do kolejnych występów, ale też nagrywają humorystyczne filmiki. Dzielą się tam również swoimi emocjami oraz przemyśleniami, a część z nich przekazuje także ważne dla nich informacje. Jedną z takich osób jest Julka Żugaj, która na bieżąco dzieli się z fanami kolejnymi osiągnięciami w tanecznym show. Taniec z gwiazdami. Oskar Cyms zaśpiewa podczas występu Julii Żugaj. Julka Żugaj opublikowała dziś na Instagramie wpis, w którym ogłosiła, że w najbliższym odcinku Tańca z gwiazdami w jej występie będzie miał swój udział Oskar Cyms. Niespodzianka! Kto będzie oglądał nasz występ w niedzielę w Tańcu z gwiazdami? Zapytała fanów. Influencerka opublikowała też na stories nagranie, na którym przekazała nowinę, w najbliższym odcinku zaśpiewa dla nas gość specjalny. Zatańczymy czaczę do piosenki Oskara Cymsa. Oznajmiła, następnie skierowała kamerę na Oskara Cymsa, który również zachęcił widzów do oglądania najbliższego odcinka Tańca z gwiazdami. No cześć, słuchajcie, w niedzielę musicie to obejrzeć. Ja się bardzo cieszę, że będę mógł zaśpiewać. Mam nadzieję, że nie zrobię nic, co przeszkodziłoby w występie Julki. Mam nadzieję, że będzie super. Oglądajcie i do zobaczenia, powiedział Oskar.